Dzień dobry. Oto film pod tytułem Jak wyłowić zwierzynę z dziury w ziemi.
Dzień dobry! Widzu, zapamiętaj ten film, ponieważ w przyszłości może on uratować ci życie. Twoje życie. Dzisiaj pokażę wam, jak wyłowić zwierzynę z dziury w ziemi.
Co tam może siedzieć?
Może tam siedzieć jakieś zwierzę, które można będzie później zjeść. Z trzaskiem kości. Tak. Zapamiętaj ten film, ponieważ kiedy będziesz w dziczy i nie będziesz miał żarcia, to może uratować twe życie. Będziesz miał żarcie. Oto dziupla. Dziura. Teraz pokażę wam, jak wyłowić z niej zwierzynę.
Dobrze.
Schylamy się do dziury w ziemi. Schylamy się. Pochylamy się nad dziurą i robimy tak. Teraz prawdopodobnie z tej łąki w czasie jednej godziny wyłonią się setki martwych ciał.
Kto to jest?
Poczekaj pan godzinę. Będzie tu trupowisko. Myślę, że pora już skończyć ten materiał. A więc do widzenia. I ty, widzu, ty, zapamiętaj sobie ten film. Do widzenia.